Mamy go!
Dobrze.
Jest! Jest! Jest!
Kurwa. Tnij, tnij, tnij. Siemano, dzisiaj jesteśmy na jeziorze Kłodzionko. I co? Wywozimy zestawy, coś tam się dzieje. Jesteśmy gdzieś, myślę, z godziny czasu na rybach. Może troszeczkę dłużej. Mieliśmy już jakieś pierwsze brania, ja niestety zaciąłem, ale kołowrotek mi się poplątał i nic z tego nie wyszło. Także coś tam się powoli zaczyna dziać. Zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Trochę czasu tu spędzimy, bo jakoś chyba do dwudziestej pierwszej. Może szybciej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i zobaczymy, jak będą ryby aktywne. No ale fajnie, fajnie, fajnie. Na pewno coś się dzieje już, także czekajcie na jakieś rybki.
Na prawą lewa.
Się dzieje, nie?
Co? Patrz, znowu prawa.
Jakie słowo do kamery? Nie, boki. No. No tak. Coś tam się kmieciu dzieje.
U ciebie łatwiej jest tam podebrać? Też tak chujowo jak tutaj.
No ja mam kalosze, nie?
A tutaj nie wejdziesz, dobra.
Tu możesz sobie jedynie depnąć. Jakoś na kołka, albo tu, o zobacz.
Złapało się. Po to.
No podebrać. Ignaś jest niższy, to podbierze.
Rybę?
Ten tam właśnie tu, tu do ciebie tam jeździ.
Powąchaj tak ładnie pachnie.
No tak, guma balonowa?
Tutti frutti.
A.
Chodź tutaj. Masz wywieźć sobie bramki.
No co ty, kurwa, jakbyś jechał samochodem na pilota. Nawet łatwiej. Za to? Sześć i pół stówy?
A mój dziadek dawał mnie.
U mnie się cały czas to, to dzieje. Na, na prawej tu już było chyba z trzy razy tak do góry. Aż tak szczytówka. Już nagrywasz?
Coś to ma włączone, no.
A ja też swoje mam. Zobaczymy. A bo ty już masz ten wywiżony.
Masakra, co?
I tu na tą kulkę wielką, nie taka mała jest.
A zobacz, ile tu tam u mnie jest bąbli przy brzegu. Tam tak chodzi ryba, ja widziałem parę razy nawet. Nie wiem, czy to szczupak gania, czy co?
Ile ty wtedy zrobiłeś na karmie szczupaków? Dwa tylko?
Dziewięć.
Dziewięć?
Ale ja byłem w dzień, później byłem jeszcze pod wieczór.
Ja wiem, bo widziałem tego. Taka.
A nie wstawiałem wszystkiego, bo tam same małe to bez sensu.
Dobra, to wykrojcie, wam przyniosę.
Widzowie, kroimy zanętę. Co to w ogóle jest, ty? To jest
Ananas na pewno. Pineapple, ananas. Nie.
Pineapple Eco Ball. osiemnaście mililitrów, jeden kilo, jo, ananas. Z Massive Batesa, co dobre jest Massive Baits ogólnie.
Takie coś, nie? To jest mieszanka? Ole to nie, kurczę. A to morwa. To może mi tam.
To jest wanilia chyba.
Ja.
To fajnie. Nie, nie dość, że ładny kolor, to ładnie pachnie. <laughs> Ja patrzę tylko na kolor, ja mówię.
Na wygląd.
Tylko na wygląd.
Ej, my ostatnio z Damianem, my ostatnio z Damianem się tak zastanawiali.
I było fajnie. No, słuchaj, oni wszyscy tam łowili, wszyscy tam łowili na,
Zaraz. Pilot?
Nikola ma.
na różne, a ja sobie wzięłam różową gumkę kmiecia i mi złapało.
A ja też nie mówiłem właśnie.
Wtedy?
Daj Ignasiowi, Nikola, ten pilot.
Co? A, sorry. Mów, panie.
Chodź, to mówię, to wiadomo.
Dzięki, damy. A się dobry piwo.
U mnie?
Ciebie.
Ja pidi.
Nie zacinasz?
Czekaj, zaraz. Dobra, nie piję po się. Dobra, dobra.
Jest? Jest coś. Czy nie?
Była, ale spazmy. Ej, to te... Weź tak, czy u mnie się tam świeci ten bramkę światełko.
Tak, świeci.
Świeci.
Jakiś baby ciągnął, nie? O, ten tam, a ten tam.
Co? A ta babcia, Nikola mówi, że ta babcia wyciągnie czy nie wyciągnie?
To nie wyciągnąłem, proszę pana.
Panie babci.
Dobra, ładuję peletów.
No.
Tnij, tnij, tnij. Nic?
Na karpiowy zestaw?
Nie wiem.
Nie jest dobrze. Kurde, co tu wykombinować? Co jest w samochodzie? Na pasztet zaraz zarzucę.
No, paszteki.
Firmowy. Twister. Co to jest? Ochotka konopia. Dobra, próbujemy. Ochotka to jest taki robak. Jesiotry teoretycznie na czerwonego robaka też biorą.
Writer. Dobra.
Póki co jest naprawdę słabo. Było parę brań, ale nic się nie da zaciąć. Także no, nie jest kolorowo, nie jest łatwo, nie jest łatwo, ale próbujemy dalej. Przewozimy zestawy i zobaczymy. Trochę pozmieniałem z, z kulkami, inne smaki dałem i może coś tu da. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Stary.
Dobra, jest godzina około dwunastej. Na razie mieliśmy kilka brań, ale jesteśmy dalej bez ryby. To nas no nie cieszy za bardzo. Pozmienialiśmy trochę smaki kulek, dumbbellsów i tych innych pierdół. I póki co w ogóle ryby ustały. Czekamy, ale dobra informacja jest taka, że jak tutaj widzę, to nikomu nic na razie nie bierze, także po prostu może jest martwa godzina i trzeba nam trochę poczekać, potrzeba nam trochę czasu. Dobra, zobaczymy się, jak coś będzie się działo ciekawego, także elo.
Kurwa. Nieładnie tak ładować. Kurwa nie.
Żeby chociaż śmiesznie było.
Ale było. Tak się można ruszać.
To po, na prawej mu spadła, a nie na lewej.
Nie, na prawej się zaświeciło.
Na lewej. Na prawo? Nie, na lewej też się
Na lewej, znaczy się, na lewej.
Tak?
No, mówię, że na lewej.
Ty nie trafiasz tymi kulkami, tak się zagapiłeś na wędkę.
Jedno mi się
Nie, trzeba zaraz tą bluzę ściągnąć, bo jest za ciepło.
No.
Się kłócisz.
Fajnie, że właśnie jest idealnie. Nie jest za zimno, ani za ciepło.
No.
Ja. O, to będzie miks. Daj, pomogę ci trochę z nami. Sypię taki będę już tutaj. Siądę sobie.
To są tak ziemniaki takie małe. <laughs>
Młode ziemniaki. Takie kulki ziemniaki.
Co?
Jedyne to tutaj kupuje się.
Dobra, słuchajcie. Mała zmiana planów. Zakładamy spławik, żeby cokolwiek złowić. Masz jakiś cięższy spławik? Taki pięć gram? Dobra. Mamy oto taki spławiczek pięciogramowy. Myślę, że może być tutaj ok.
Nie.
Jest?
A postawię.
Leszcz. Widzicie, to takie ryby pewnie biorą.
Co?
Leszcze takie.
Zesrałem już, kurwa, myślałem, że karp.
No tak.
No ja czekaj, sobie to chcę wypuścić po pierwsze robocie.
Leszczozaur.
Zobaczyłeś? Tak?
No.
Dzięki wielkie. Pięknie. Aż mnie obsrał ze strachu. Kurwa mać.
No i co? Jest jak jest. Jest godzina jakoś szesnasta powoli dochodzi. A my dalej jesteśmy <laughs> bez jakiejś konkretnej ryby. Padły tylko jakieś leszcze. I co? I płotki, i jakieś ukleje, sieje, nie mam pojęcia. Coś małego na pewno na spławik, dlatego też wam tego nie pokazywałem, bo nie było sensu, bo nic fajnego. A mamy jeszcze jakąś pięć godzin łowienia, więc jeszcze trochę czasu jest przed nami i zobaczymy, co będzie dalej. Nie ma ryb, nie ma ryb, nie ma nic. Masakra.
Tam tylko leszczy.
Taka lipa, że... Taka lipa, że szkoda gadać. Oj, oj, oj. Jest jakaś rybka. Może coś trochę większego będzie. A, leszczozaur. Ale chyba najładniejszy dzisiaj.
No, ciężkie.
Jest.
Jest coś.
Jest?
Dawaj, dawaj, podbieraj.
No w końcu, kurwa.
Dawaj, podbieraj. Coś większego. Ale nie duże.
No ale dobra, ale może w końcu coś...
A jak będzie leszcz, to ci kurwie, nie?
Piękny.
Ale to nie z dużego też. Lin.
Ole wielki.
Ale ładny linek, no. Ty. Lina.
Jest! Ole ładny! Ja, życiówka lina chyba.
No.
Mieliśmy.
Dobra, dobra, ale piątek już krew. Dobra, to na razie.
Dobra, no, na baju.
Napa.
Dobra, w końcu jakaś rybka. Masz mieć miarę? Ciekawe.
Coś ma?
No ja chyba też nie mam. Miarę jedynie mam w tym, na spinning. Nie? Ty nie masz miary?
Ale...
Też, też w spinningu.
No.
Nie.
Piękny. Jaka ładna płetwa.
No, będzie miał trochę, nie?
Większy od twojego nie będzie chyba.
Hmm?
Ole. Ja dolną wargę.
Czekaj, ja zobaczę, czy ja może nie mam miary. Pa. Żyłką go zmierzyć i później sobie w domu sprawdzisz.
No, ro rozkręć to po prostu.
Będziesz miał. <laughs> Masz miarę.
Jo.
Widzieliście, widzowie, jak można łatwo zmierzyć rybę? Wystarczy mieć tylko żyłkę. <laughs> Kilo trzydzieści dziewięć.
No, trzy dziewięć. Dobra, wyciągamy i puszczamy. Opa!
No, no taki z czterdzieści cztery na pewno miał, nie?
Ile ważył?
Dobra, jak widzicie, wpadła pierwsza jakaś porządna rybka. Niestety nie mamy miarki ze sobą zabranej. <laughs> I dlatego mierzyliśmy to po prostu żyłką. Sobie Ignaś w domu sprawdzi, ile miał. Ale ja obstawiam takie no czterdzieści pięć maksymalnie. Kilo trzydzieści dziewięć, także no gratulacje, nie? Zadowolony?
No, a ja... Pierwsza ryba dzisiaj.
Coś się, coś się powoli rusza, pogoda nie jest za fajna. Ale co? Chociaż jakaś rybka wpadła, nie? Dam wam znać, jak coś jeszcze się pojawi. Jeszcze przed nami jest tutaj trochę łowienia. Dosyć długo było bez rybia. Ale dobra, czekamy dalej. Yo.
Łódeczka się rozładowała. Musimy z rzutu sobie radzić.
Ani ręką tak, ani...
Ale no cóż, teraz będzie prawdziwy metod Feder.
Patrz tak.
Jakieś brania powoli są. Padał deszczyk. Teraz wychodzi słońce, jest wieczór. Także może, może coś to da.
Ale babeka. Ja jak berety w...
Nie wiem, czy daleko rzucać, czy blisko.
Bliżej se rzuć. Teraz. Bliżej, mówię ci bliżej. Bo to jest cały czas tak, tak daleko. O, no.
Chuj.
My też tak mamy.
No.
Ręka ci tam spadła.
No to jest rozumiem.
A alarm.
Yy, kurwa, że to.
Branie i zacząłem, że tam się jaja. Krzesolec na kulkę halibuta łowi.
Mamy kolejną rybkę, jest znowu linek. Zobaczymy, czy uda go się tutaj wyciągnąć.
Licie kopać.
No.
Dawaj nim na matę leć.
Czyli dzisiaj miały być jesiotry i karpie? A są liny i leszczozaury.
Dolejcie to tam.
Uj.
Potrzeba. Weź się stronę. Dziady?
No ale mały to trzeba.
Czy nie?
Jest sens?
No, tu nie jest.
Nie, ja nie chcę.
Ty uwaga, nie się nie wiem.
Taki oto przyjaciel linek. Ma, ma, ma. Wypuścimy go z ręki. Nie ma co go mierzyć ani ważyć, bo to jest jakieś tam z czterdzieści. I popłyną. Słuchajcie, mam następną rybę. Coś chyba...
O! Jesiotr wyskoczył cały!
No. Jest adrenalina, co?
Zesrał się zaraz.
Tu. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest ładny.
No.
Jo!
Plecy będą boleć.
Nie wiem, ile taki jesiotr metrowy może ważyć. sześć kilo?
Nie.
Zależy jak nabity, nie? W sumie.
No.
Ciekawe. No nic, zważymy, zobaczymy. Patrz, i teraz hop. I nie, i dobrze.
Mamy go! Jest! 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 Zesram się zaraz, trzymaj!
A, bo ty żyłkę jeszcze jakoś ściągniesz, nie?
Trzymaj to, ja się zesram. Dawaj mi to.
Ale ciekawe.
Trzymaj to! Metro, joki nogo, jaka knaga, jaka knaga, jaka knaga. Ponad metr, mamy to.
Ale taki czarny, nie?
Ponad metr, jest! Jest, kurde! Dawajcie tu kołysk, nie, tam pójdziemy z tym.
Dobra, idź z nim spokojnie.
Ja się zesram zaraz, chłopacy. Ale trzymajcie, bo to we dwójkę weźmiesz to, Damian.
Co to on za, za żyłkę miał?
On trochę waży. Dawaj to.
Jak mieć na twoje oko? Dycha. Dycha lekko? Może mieć.
Jo, pierdzielę, nie wiem.
Będzie miał metr, nie?
No.
Zwiniemy tą żyłeczkę.
Wody dawajcie wodę.
Żeby tutaj nie robić syfu.
Parę za w życiu, jak się chodzi o długość. Trzeba ziomka polać. Dużo zestawów? Nie my to.
Weź to tnij, no, bo to...
Nie ma czasu.
Ja to zrobię. Na spokojnie. Dawaj najpierw moją. Nie, to nie moją, tu odmierzę najpierw. I trzeba będzie go odkazić. I robaki ten.
Tu uważaj na piękny, co?
Pierwszy raz taki wielka ryba. Pierwszy mój jesiotr w życiu. Toczek, zobacz to. Dawaj.
Pokaż tu gębę. O.
Ja pierdzielę, jaką ma wąsy w ogóle.
Mam go. Mam bez żartu. Pięknie. Co? Mierzymy najpierw dziada.
Weź ten podbierak zabierz.
Jaki on ma nos, nie? Długi.
Dawaj.
Czekaj. Żeby nie wyskoczyć tylko jest.
siedem kilo, osiem?
Na całą długość kołyski jest.
No. Gdzie jest ta moja miara?
Lejcie, bo idzie ktoś na, na, na wody lepiej. Weź małe wody. Jest. Piękny jest. Piękny. Jak piękny jest. Ja pierdolę. Jaka płetwa, jak u rekina. Ja. Dotknij go.
No już go dotykałem.
Jaki szorstki.
No taki no.
Pokażcie mi go dobrze. Ale odbyt ma. Lecimy. osiemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt osiem.
I tu z piętnaście będzie.
No.
Yy, siedemnaście.
To jest ile?
Ponad coś.
osiemdziesiąt osiem plus siedemnaście to pięć.
To pięć. Ten.
Dawaj szybko, postrykaj.
Jest.
Ej, wygasło.
Tak.
No i teraz to pokazało.
Ile?
Mogę.
No. Sześć.
Sześć dwieście.
Sześć dwieście.
No, i dana ryba.
Sześć kilo.
Wypuściłem go ze slinga. Chcesz mi dać kalosze? Na chwilę?
No co ty, a cena boso ma chodzi?
Klapki masz.
Hmm.
Jest piękna ryba. Hak ma jeszcze czyś. A nie, to w podbieraku. Piękny jest.
No i co, jak widzieliście, wpadła kolejna rybka, jesiotr sto pięć. Dzisiaj młody naprawdę zarąbiście sobie radzi. Nie to co my. Nam nie idzie już tak dobrze, no ale na ten moment dwa liny, tam kilka leszczy, jakieś płotki sieje, ukleje, nie wiadomo co jeszcze. I oczywiście jesiotr. Także jest naprawdę bardzo fajnie. Mamy jeszcze jakąś godzinkę łowienia. Także kto wie, może coś jeszcze wpadnie. A jak nie, to już zobaczymy się na podsumowaniu tego odcinka. Dobra, jest to już koniec naszej kolejnej wędkarskiej przygody. Także jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę oraz suba. Napiszcie jakiś fajny, miły komentarz. My już się tutaj pakujemy, bo czas dobiega końca dla nas na tym łowisku. I co? Nie było najgorzej, ale zawsze mogło być lepiej. Ale myślę, że na pewno tu wrócę jeszcze kiedyś. Bo czemu by nie? Trzeba próbować. Jednego jesiotra zobaczyłem, chyba wyczuliśmy za późno, na co one lubią brać. I to był właśnie największy mankament tego wszystkiego. Ale cóż, bywa i tak. Podsumowując, wpadło kilka leszczy, jakieś płotki, ale to jest mało ważne. Z takich ważniejszych rzeczy, no to dwa liny i co? I, i jeden jesiotr. A, i jeszcze ja miałem branie. Jeszcze ja miałem branie, bardzo mocne branie. Zaciąłem, prawdopodobnie był to szczupak, bo zaciąłem i było po zestawie, także no, a żyłka była poszarpana, także no moim zdaniem to nie mogło być, to nie mogło być nic innego jak szczupak, tym bardziej, że w tamtym miejscu, co miałem rzucone, to widziałem jak, jak wcześniej chodził. Także co, widzimy się następnym razem, no i siemanko.